Gdyby archeolodzy potrafili łatwo zinterpretować to, co znaleźli, ich praca byłaby bardzo prosta i każdy mógłby ją wykonać. Jednak często są zaskoczeni swoimi odkryciami, tak jak w przypadku obiektów, które zobaczysz w tym filmie. Numer jeden. Maska Parady Żelaznej Kawalerii. Kontynuujemy bardzo rzadkie rzymskie odkrycie, które miało miejsce w Rumunii w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jest to żelazna maska paradna kawalerii sprzed około tysiąca lat. Rzymskie maski paradne są rzadkim znaleziskiem, ale ta konkretna jest szczególnie wyjątkowa. Z nielicznych masek paradnych znalezionych w Rumunii wszystkie zostały wykonane z brązu. Jest to jedyny znaleziony w kraju egzemplarz wykonany z żelaza. Niestety fakt, że jest wykonany z żelaza, oznacza, że jest bardzo zardzewiały, gdyż spędził wieki zakopany w wilgotnej ziemi. Eksperci wskazują, że maska jest typu kalk, co można rozpoznać po węższych szczelinach oczu, szerokim nosie i dziwnie spokojnym wyrazie twarzy. Odkrycia dokonał Betek Biorel, amatorski wykrywacz metali, co jest rzadkością, ponieważ w Rumunii na posiadanie wykrywaczy metali wymagana jest licencja rządowa. Maska ta prawdopodobnie należała do kogoś stacjonującego w pobliskim rzymskim forcie Bumbu podczas wojen dackich. Mamy nadzieję, że po wyczyszczeniu i zakonserwowaniu będzie wyglądał znacznie lepiej. Numer dwa. Monety Wikingów w Belfaście. W maju dwa tysiące szesnastego roku poszukiwacz skarbów Brian Morton odkrył dwie niezwykle rzadkie srebrne monety wikingów w pobliżu zamku Newcastle w Irlandii. Było to pierwsze tego typu znalezisko w Irlandii Północnej, poza kilkoma monetami znalezionymi w innych miejscach na wyspie. Morton szukał monet za pomocą wykrywacza metalu, nie szukając niczego szczególnego. Monety te krążyły na wyspie Men i prawdopodobnie w Szkocji w jedenastym wieku. Zawierają dziewięćdziesiąt trzy procent srebra. Uważa się, że mogły pojawić się w te rejony w wyniku inwazji wikingów na pobliski klasztor Magera, a może w wyniku handlu lub strategicznego połączenia wyspy Men z południowo-wschodnim Ulsterem. Były kustosz muzeum w Ulsterze spekuluje, że ktoś przechodzący mógł upuścić monety, co wydaje się bardziej prawdopodobne niż teoria celowego zakopywania. Przed najazdem wikingów główną walutą w Irlandii było srebro. Monety przesłano do British Museum w celu niezależnej wyceny, a pieniądze z aukcji zostaną podzielone pomiędzy Mortona i właściciela gruntu, na którym je znaleziono. Numer trzy. Ludzkie sztylety z kości. Kościane sztylety są stosunkowo częstym odkryciem archeologicznym na Nowej Gwinei. Często są to misternie zdobione przedmioty i uważa się, że jakość i piękno każdego sztyletu była oznaką prestiżu i mocy wojownika, który go posiadał. Do dwa tysiące osiemnastego roku naukowcy i archeolodzy wierzyli, że starożytni wojownicy z Nowej Gwinei mogą twierdzić w inny sposób o swojej mocy.
Chociaż większość sztyletów spotykanych w tym kraju jest wykonana z kości zwierzęcych, niektóre z nich są wykonane z kości ludzkich, zwłaszcza kości udowych. Te ludzkie sztylety z kości wydają się być bardzo rzadkie, co sugeruje, że były zarezerwowane dla osób o wysokim statusie. Nie były to jednak przedmioty ceremonialne. Ze stanu niektórych odnalezionych okazów jasno wynika, że sztyletów tych używano w walce w zwarciu. Istnieją relacje dziewiętnastowiecznych odkrywców wskazujące, że plemiona Nowej Gwinei używały ludzkich sztyletów z kości zarówno w praktykach kanibalizmu, jak i okaleczeń. Jednak do niedawna historie te uważano za sensacyjne. Obecnie wiemy, że praktyka wytwarzania tych sztyletów trwała do połowy dwudziestego wieku. Numer cztery. Willa Galijsko-Rzymska w Langaeron. W listopadzie dwa tysiące szesnastego roku archeolodzy pracujący na stanowiskach w pobliżu wioski Langaeron w Bretanii we Francji zostali nagrodzeni za swoje wysiłki odkryciem ogromnej willi galijsko-rzymskiej. Willa składa się z kilku budynków ułożonych w kształcie litery H wokół patio otoczonego galeriami z kolumnami. Samo patio zajmuje powierzchnię ponad szesnastu tysięcy stóp kwadratowych. Willę, której początki sięgają i wieku N E, wybrano prawdopodobnie ze względu na wspaniały widok na Ren. Archeologiczne dowody na miejscu sugerują, że po wybudowaniu posiadłość była kilkakrotnie rozbudowywana i pozostawała w użyciu aż do R siedemnasty wiek. Być może najbardziej imponującym zachowanym obiektem jest kompleks łaźni, który zajmuje powierzchnię ponad cztery tysiące trzysta stóp kwadratowych i obejmuje basen z gorącą wodą, basen z zimną wodą, kąpiel do stóp oraz kaldarium z sauną i jacuzzi. Ktokolwiek tam mieszkał, musiał być niezwykle bogaty, ale na miejscu nie znaleziono żadnych materiałów umożliwiających identyfikację. Historycy doszli do wniosku, że należał on do rodziny szlacheckiej z miasteczka Curiositas, choć informacje te niewiele nam mówią. Numer pięć. Zwój Ein Gedi. Wraz z postępem technologii jesteśmy w stanie otwierać i badać starożytne artefakty bez dotykania ich i rozpakowywania. Jednym z takich artefaktów jest mocno spalony zwój, znaleziony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku w mieście Ein Gedi w Izraelu. Miasto spłonęło doszczętnie na początku szóstego wieku, co wyjaśnia stan zwoju, znalezionego w świętej arce miejscowego ludu. Synagoga. W momencie pożaru pergamin był już stary i spisany w trzecim lub czwartym wieku. Za pomocą programu opracowanego przez profesora Brenta Shillsa i jego zespół z Uniwersytetu w Kentucky zwój został zeskanowany i rozpakowany cyfrowo we wrześniu dwa tysiące szesnastego rok. Zawartość ujawniła pierwsze osiem wersetów Księgi Kapłańskiej. Zatem zwój Ein Gedi jest oficjalnie najstarszą księgą Tory odnalezioną od czasu słynnego odkrycia zwojów znad Morza Martwego.
Jest to także jedyny na świecie przykład Księgi Pięcioksięgu znalezionej wewnątrz Świętej Arki. Technologia ta jest obecnie wykorzystywana do badania innych delikatnych starożytnych dokumentów, w tym zwojów znalezionych w Pompejach i Herkulanum. Numer sześć. Fragment. Wielu z nas martwi się wpływem, jaki sztuczna inteligencja może mieć w przyszłości na gatunek ludzki, ale obecnie okazuje się, że jest ona potężnym narzędziem dla archeologów. W lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku archeolodzy ogłosili wynalezienie nowego narzędzia A I o nazwie Fragment. Mają nadzieję wykorzystać go do zrekonstruowania tajemnic starożytnych tekstów babilońskich. Narzędzie zostało opracowane w Instytucie Asyriologii Uniwersytetu Ludwiga Maksymiliana w Niemczech i oczekuje się, że umożliwi znaczny postęp w dekodowaniu tekstów, które są obecnie nieczytelne. Naukowcy z uniwersytetu przetworzyli ponad dwadzieścia dwa tysiące fragmentów nieprzetłumaczonych tekstów z babilońskich tabliczek klinowych i mają nadzieję przeanalizować znacznie więcej. Narzędzie jest w stanie zidentyfikować pasujące fragmenty, odtwarzając w ten sposób potłuczone tabliczki. Możesz także dopasowywać sekcje pisania na podstawie tego, co wiesz o identycznych słowach i wyrażeniach na innych tabletach. Wstępne wyniki są zachęcające, narzędzie jest testowane i wykorzystywane przez około dwieście naukowców na całym świecie. Docelowo zespół uniwersytecki ma nadzieję udostępnić fragment każdemu. Numer siedem. Tabletka Kysze. Następnie recenzujemy tablet Kysz. Ten wapienny artefakt otrzymał swoją nazwę, ponieważ odkryto go w murach starożytnego sumeryjskiego miasta Kisz w Iraku. Nie ma pewności co do tego, kiedy dokładnie ją odkryto. Niektóre źródła podają rok tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci, inne tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci rok. Naukowcy datują tabliczkę na okres Jurak, czyli ponad pięć tysięcy lat temu. Według większości starożytnych znawców języka i kultury, którzy badali tabliczkę Kisza, jest to najstarszy pisany dokument na świecie. To sprawia, że jest to niezwykle istotne i bardzo chcielibyśmy móc powiedzieć Państwu, co jest w nim zawarte, ale nie możemy. Napis na tabliczce, jeśli w ogóle jest pisany, jest częściowo piktograficzny. Znaki wydają się być rodzajem protoklinu. Dość trudności mamy z tłumaczeniem inskrypcji klinowych, nie mamy szans na przetłumaczenie protoklinu, jeśli nie nastąpi dalszy postęp w naszym rozumieniu początków pisma. Jest bardzo prawdopodobne, że tablet Kysze zawiera wiadomość, a może nawet kilka wiadomości, ale nie jest pewne, czy kiedykolwiek będziemy w stanie ją zrozumieć. Numer osiem. Rzadka złota moneta w Galilei. W marcu dwa tysiące szesnastego roku Lori Ramon podczas wędrówki z przyjaciółmi w Galilei zobaczyła coś jasnego.
Była to moneta z wizerunkiem cesarza Augusta, która ma około dwa tysiące lat. Moneta została wybita w roku sto siedem N C po zniszczeniu świątyni jerozolimskiej przez Rzymian, przez cesarza Trajana, w ramach serii upamiętniającej jego poprzedników. August rządził od dwudziestu siedmiu roku przed naszą erą c do czternastu D C, a po jego śmierci uznano go za bóstwo. W rzeczywistości moneta przedstawia go jako boskiego Augusta. Moneta ta jest niezwykle rzadka, na całym świecie jest tylko jeden podobny. Limon, który mieszka w Kibuku w północnym Izraelu, przekazał monetę izraelskiemu urzędowi do spraw starożytności. Nikt nie wie, jak znalazł się we wschodniej Galilei. W swoim czasie był zbyt cenny, aby można go było używać w codziennych transakcjach, jak gdyby dziś za napój gazowany płaciło się studolarowym banknotem. Uważa się, że mogła stanowić część większej kolekcji, jednak w okolicy nie znaleziono żadnych innych monet. Numer dziewięć. Kosmiczne monety. Podczas remontu domu w Egipcie znaleziono zestaw monet przedstawiających głowę kosmity i statek kosmiczny. Jedna z monet przedstawia łysą głowę z wielkimi oczami, wyglądającą jak kosmita. Na odwrocie jednego z nich widnieje napis w języku łacińskim, tu przy dobrej pogodzie. To doprowadziło niektórych ludzi do przekonania, że monety są dowodem na to, że kosmici odwiedzili Ziemię tysiące lat temu. Pojawiają się jednak pytania takie jak, gdyby kosmici stworzyli te monety, dlaczego mieliby rozmawiać ze starożytnymi Egipcjanami po łacinie? Dla innych te tajemnicze monety są po prostu próbą zdyskredytowania historii rzekomych kontaktów z kosmitami. Litery otaczające głowę kosmity wydają się być napisane po grecku. Dodatkowo siedemnastowieczny francuski żeton liczący, który również ma kulisty kształt, przypomina latający spodek, co skłoniło niektórych do porównania go z biblijnym kołem Ezechiela, wierząc, że ta biblijna historia opisuje spotkanie z U F O. Chociaż wielu jest sceptycznych, inne teorie sugerują, że niektóre z tych monet mogą być przykładami niklowych włóczęgów, zjawiska polegającego na modyfikowaniu zwykłych monet przez artystów nietypowymi wzorami. W połowie osiemnastego wieku zaczęto modyfikować wizerunki na monetach wykonanych z miękkich metali. Amatorzy w U S A nagrali na przykład kobietę siedzącą na toalecie. Najpopularniejszą monetą z tymi modyfikacjami była miedziana moneta Buffalo. Ludzie, zwłaszcza włóczędzy, którzy podróżują pociągiem, często wykorzystywali te monety do wykonywania kreatywnych nadruków. Numer dziesięć. Ogromny skarb w Hiszpanii. W kwietniu dwa tysiące szesnastego roku pracownicy budowlani w andaluzyjskim mieście Toumars w prowincji Sewilla odkryli dziewiętnaście amfor zawierających rzymskie monety z brązu. Amfora to rodzaj rzymskiego dzbana.
Pracownicy znaleźli skarb podczas kopania rowów w celu zainstalowania przewodów elektrycznych w parku. Monety ważyły ponad pięćset dziewięćdziesiąt kilogramów i pochodziły z trzeciego wieku naszej ery. C. Rozmiar znaleziska jest spektakularny. Ana Navarro, dyrektor Muzeum Archeologicznego w Sewilli, wspomniała, że każda amfora ważyła tak dużo, że żadna osoba nie była w stanie jej poruszyć. Podczas kopania rowów rozbito dziesięć dzbanów. Wstępna hipoteza jest taka, że monety miały służyć do płacenia podatków na rzecz Cesarstwa Rzymskiego. Wszystkie monety były w doskonałym stanie, zostały niedawno wybite przed zakopaniem i nigdy nie były w obiegu. Przed wznowieniem pracy podjęto środki ostrożności, aby sprawdzić, czy w okolicy nie znajdują się inne ukryte skarby. Numer jedenaście. Skarbiec Staffordshire. Znalezienie ukrytego skarbu na podwórku to marzenie, ale dla pewnego szczęśliwego wykrywacza metali ze Staffordshire w Anglii to marzenie spełniło się w dwa tysiące dziewiątym roku. Ale nie było to byle jakie znalezisko, to był skarb Staffordshire, największa kolekcja anglosaskich dzieł sztuki kiedykolwiek znaleziono złote i srebrne wyroby metalowe. Mówię o ponad trzech tysiącach pięciuset przedmiotach, w tym sprzęcie wojennym i ozdobnych artefaktach religijnych, co czyni go dosłownie kopalnią złota dla historyków i poszukiwaczy skarbów. Porozmawiajmy teraz o szczęściu. Znalezienie monety lub dwóch to jedno, ale odkrycie skarbu tej wielkości jest jak wygranie głównej wygranej wszechczasów. Skarb w Staffordshire oferuje bezprecedensowy wgląd w anglosaską sztukę i rzemiosło dzięki skomplikowanym projektom i szczegółowemu wykonaniu. To odkrycie jest nie tylko znaczące, ale także zmienia zasady gry w historii. Ale tu pojawia się pytanie, jeśli znajdziesz skarb o ogromnej wartości historycznej, kto może go zdobyć? Poszukiwacz, właściciel ziemski, muzea? To jak znaleźć na chodniku zwycięski los na loterii. Nic dziwnego, że skarb ze Staffordshire wywołał poważną debatę i negocjacje na temat własności i wartości. Ostatecznie skarb wyceniono na aż trzy i dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcznych miliona funtów, podzieloną pomiędzy znalazcę i właściciela. A co stanie się dalej? Muzea w całym kraju starały się zebrać fundusze na zakup tego skarbu, aby umożliwić jego zbadanie i wystawienie publiczności. Skarb znajduje się obecnie w kilku muzeach, w tym w Muzeum i Galerii Sztuki w Birmingham oraz w Muzeum i Galerii Sztuki Ceramiki w Stoke-on-Trent. Numer dwanaście. Najstarsza mapa gwiazd na świecie. Wyobraź sobie, że natrafiasz na obiekt tak starożytny i wyjątkowy, że zmienia nasze rozumienie wczesnej astronomii. Dokładnie to wydarzyło się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku na błotnistym polu w pobliżu miasta Nebra w Niemczech.
Tam poszukiwacze skarbów znaleźli brązowy dysk o średnicy około trzydziestu centymetrów, ozdobiony symbolami złotych liści. Odkrycie to stało się znane jako niebiański dysk Nebry i sięga około tysiąc sześćsetego roku przed naszą erą. Płyta ta jest nie tylko arcydziełem epoki brązu, ale pełni także funkcję mapy astronomicznej. Złote symbole przedstawiają słońce, księżyc, gwiazdy, a nawet zjawisko niebieskie, być może zaćmienie słońca lub pełnię księżyca. Jego odkrycie było jak znalezienie brakującego elementu układanki historii astronomii. Ale tutaj robi się jeszcze ciekawiej. Dysk był początkowo sprzedawany na czarnym rynku i krążył nielegalnie, zanim władze wychwyciły ten fakt, co doprowadziło do jego odzyskania i późniejszych badań przez legalnych archeologów. Ostatnie badania pokazują, że być może powinniśmy bardziej cenić naszych przodków. Wydaje się, że złożone rozumienie astronomii nie dotyczyło wyłącznie późniejszych kultur, takich jak grecka czy babilońska. W końcu dysk ten jest dowodem na to, że mieszkańcy Europy epoki brązu posiadali wyrafinowane zrozumienie wydarzeń na niebie znacznie wcześniej, niż wielu przypuszczało. Morfina. Odkrycie w sadzie wiśniowym w Szwajcarii. W dwa tysiące piętnastym roku w sadzie wiśniowym w Szwajcarii odkryto cztery tysiące sto sześćdziesiąt sześć monet z brązu i srebra, które zostały zakopane około tysiąc siedemset lat temu. Monety ważyły piętnaście kilogramów. Znalazł je miejscowy rolnik, gdy zobaczył coś błyszczącego w stercie ziemi. Kilka miesięcy wcześniej w pobliskiej wiosce odkryto osadę rzymską, więc rolnik pomyślał, że monety mogą być z nią powiązane i skontaktował się ze służbami archeologicznymi. Lokalne służby archeologiczne uznały ten skarb za największe znalezisko monet w historii Szwajcarii. Niektóre monety pochodzą z roku dwieście siedemdziesiąt cztery N C za panowania cesarza Aureliana i inne z roku dwieście dziewięćdziesiąt cztery N C za panowania cesarza Maksymiana. Szwajcarski archeolog Georg Matter, który pracował przy wykopaliskach, powiedział, że to, co odkryli w ciągu pierwszych trzech dni, przeszło ich najśmielsze oczekiwania. Numer czternaście. Woźnica z Delf. Woźnica z Delf otrzymał swoją nazwę od pomnika starożytnego greckiego woźnicy Rydwanu. Odkryto go w sanktuarium Epale w Delfach w Grecji w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Grecka nazwa posągu, uznawanego za arcydzieło starożytnej rzeźby z brązu, to Heniochos, co można przetłumaczyć jako ten, który trzyma lejce. Niektórzy historycy uważają, że posąg przedstawia Polizałosa z Geli, tyrańskiego przywódcę Sycylii, i że wzniesiono go, aby upamiętnić jego zwycięstwo w wyścigu rydwanów na Igrzyskach Pytyjskich w czterysta siedemdziesiątym czwartym roku przed naszą erą. Jednak inna grupa historyków uważa, że przedstawioną osobą jest Hierro, brat Polizałosa, który również świętował zwycięstwo w wyścigu rydwanów, ale na Igrzyskach Olimpijskich. Posąg to wszystko, co pozostało z niegdyś znacznie większego dzieła sztuki, które obejmowało cztery konie i prawdopodobnie parę stajennych.
Woźnica z Delf jest najprawdopodobniej dziełem Pitagorasa z Regium, wybitnego rzeźbiarza tamtych czasów mieszkającego na Sycylii. Nie wyklucza się jednak możliwości, że był to starożytny grecki rzeźbiarz Kalamis. Posągi z brązu z tej epoki są rzadkie, ponieważ często przetapiano je w celu ponownego wykorzystania materiału, ale ten częściowo przetrwał, ponieważ został zakopany pod opadem skał.